Witam Ciebie. Witam Ciebie wieczorową porą. Mam nadzieję, że zasłonki w Twoim oknie, w Twoim pokoju są już zasłonięte, a Ty jesteś już w swoim łóżku. Zastanawiam się, mm, jakie kolory widać w Twoim pokoju, jakiego koloru są zasłonki, jakiego koloru jest pościel, w której śpisz. Mm, może masz dywanik, mm, albo kolorowe meble. Rozejrzyj się po swoim pokoju i pomyśl sobie, jaki kolor jest Twoim ulubionym kolorem i w którą stronę lubisz najbardziej zaglądać. Czy masz jakiś ulubiony kolor swoich ubrań? A może masz ulubiony kolor zabawek? Zapraszam Cię, żebyś teraz zamknęła, zamknął oczy i żebyś spróbowała właśnie zobaczyć przed oczkami ten kolor, ten ulubiony kolor, taki, który najbardziej, najbardziej lubisz. Ja w tym czasie przygotuję kolejne przygody naszego znajomego. Pamiętasz? Czytamy przygody wróbelka Elemelka. Jest to taki malutki wróbelek, który mieszka sobie w lesie. Ma tam bardzo wielu przyjaciół, małych i dużych. I czasami przeżywa różne przygody, które go czegoś uczą. A jak go czegoś uczą, to on już później stara się te wszystkie nauki zapamiętać i zawsze stosować w swoim życiu. Jesteś ciekaw kolejnych przygód wróbelka Elemelka? No to zaczynamy!
O wróbelku Elemelku i o jego pantofelku. Raz wróbelek Elemelek zgubił w śniegu pantofelek. Pantofelek. Strata wielka dla wróbelka Elemelka. Raz, że trudno jest o skórę, noga marznie też powtórę. A po trzecie, wszyscy wiecie, że bez buta źle na świecie. Przez sobotę i niedzielę szukał butka Elemelek, a raniutko w poniedziałek białej kory wziął kawałek i napisał. W zeszły piątek wpadł mi gdzieś pantofel w kątek, czerwony na lewą nogę. No i znaleźć go nie mogę, więc wiadomość podaje się, kto go znajdzie, niech odniesie, a zapłacę groszy wiele. Z poważaniem, Elemelek. Przeczytała to wiewiórka. Pogrzebała w śnieżnych górkach, poszukała, poszperała, lecz pantofla nie widziała. Przeczytała także kurka. Ko, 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 ko. Pogrzebała wśród podwórka. Ko, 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 ko. Ani widu, ani słychu. Pantofelek wzięło licho. Szukał jeszcze pewien szczurek, szukał lis i pies Burek, i dwie myszy, i łasica, słowem cała okolica. Choć szukali, lecz bez skutku. A tymczasem w jednym budku skakać musi przez dni wiele nasz wróbelek Elemelek.
Aż raz kiedyś tak się stało, że słoneczko silniej grzało, mocniej grzało i świeciło, trochę śniegu roztopiło. Patrzy szczurek i pies Burek, sterczy coś wśród śnieżnych górek. Patrzy kurka i wiewiórka. Cóż tam błyszczy w śnieżnych górkach? Hmm, <laughs> ach, nie trzeba wiele pytać. To pantofel jest i kwita. A nagroda czeka wielka za pantofel Elemelka. Jak nie skoczy piesek Burek, lisek łysek, myszki, szczurek, jak nie zaczną z wielką wrzawą ciągnąć w lewo, ciągnąć w prawo. Jak nie popchnie kurka szczurka, a wiewiórka pieska Burka, tak się z tego zrobił naraz zamęt i ambaras, że chwil nie minęło wiele, a podarli pantofelek. Jaka szkoda! Wielka szkoda! Oj, przypadła nam nagroda. Hmm. Bo gdzie nie ma ładu, zgody, tam nie będzie i nagrody. Gdzie się kłócą, tam, kolego, nie ma z tego nic dobrego. Musiał sobie Elemelek sprawić nowy pantofelek, choć robiony według miary, jednak hmm, nie to, co ten stary. O zziębniętym Elemelku, pustym brzuszku i rondelku. Miał wróbelek Elemelek miskę, łyżkę i rondelek. W misce mył się, choć był ptaszkiem. W rondlu sobie warzył kaszkę, a łyżeczką mieszał żwawo ptasią zupę. W lewo, w prawo. Ale przyszły niepogody, zimne wiatry, przykre chłody.
Noce długie, a dzień krótki. Znikły muchy i jagódki. O jedzenie coraz trudniej, chyba lecieć trzeba na południe. Lecz we wróblim jest zwyczaju, by na zimę zostać w kraju. Rzucać gniazdko? Mm, nie wypada. Chłodno, głodno, trudna rada. Spojrzał smutno Elemelek na łyżeczkę i rondelek. I na piecyk z długą rurą patrzył długo i ponuro. Potem siadł, zama- załamał skrzydła. Już ta sprawa mi obrzydła. Godzinami szukać trzeba, by okruszek znaleźć chleba lub zeschniętych pięć jagódek. Dziś zdobyłem z wielkim trudem muchy dwie, lecz mówiąc szczerze, bardzo były już nieświeże. Nawet, nawet mnie rozbolał brzuszek po zjedzeniu tych dwóch muszek. W prawym oku Elemelka zakręciła się kropelka i upadła pac w rondelek. Wytarł dziobek Elemelek nową chustką w piękne kratki, co ją dostał od sąsiadki. Wiewióreczka przebiegała, zapukała i zajrzała. A, moje uszanowanie, czy skończyłeś już śniadanie? Wstąpię tylko i zobaczę. Elemelku, co to? Płaczesz? Ach, wiewiórciu, ruda kitko. Wiem, że płakać bardzo brzydko, ale cóż tu mówić wiele. Spojrzyj, pusty mój rondelek. Ty przynajmniej w swoim mieszku masz na zimę dość orzeszków, lecz gdzie moje tłuste muchy, gdzie ziarenka, gdzie okruchy? O, Elemelku, w górę dziobek. Pomyślimy nad sposobem, by wróbelki przez dzień cały głodem już nie przymierały. Popatrz, we wsi szkoła stoi, przecież dzieci się nie boisz. Poleć tam i puknij w szyby jeden, drugi raz, jak gdyby dla przesłania dzieciom znaku. Puku, puku, piku, paku.
Więc wróbelek Elemelek nie namyślał się już wiele. Umył dziobek doskonale, szyję sobie związał szalem, piórka zczesał zaś na jeża i do szkoły prosto zmierza. Słyszą dzieci z pierwszej klasy jakieś stuki i hałasy. To pod oknem ktoś się szasta, a kto? Wróbel. No i basta. Ktoś ty, ptaszku? Elemelek. Czego chciałeś? Ej, niewiele. Mam okropnie pusto w brzuszku. Może macie z pięć okruszków, może jakąś skórkę chleba? Mnie tam wiele nie potrzeba. Mam apetyt dobry, ale nie grymaszę wcale, wcale. Mm, Elemelku, chodźże do nas. Sprawa jest już załatwiona. Chleb dziś mamy na śniadanie, więc okruszki wnet dostaniesz. A któż się tam jeszcze kręci? Mm, to mój kuzyn Wierci Pięcik. Nie dojada od niedzieli, więc się muszę z nim podzielić. A ten, co tam skacze w górę? <laughs> To mój wujek, Stroszy Piórek. Bardzo miły, dają słowo, zjadłby pewnie to i owo. A tam? A tam to mój stryjek. Skrzydełkami z głodu bije, bo z jedzeniem u nich krucho, żywił się ze stchniętą muchą. Hej, nie śmiechy, hej, nie żarty. Wróbel drugi, trzeci, czwarty. Głodnych wróbli cała chmara dostać się do okna stara. Przyszedł z bratem swoim gołąbek, uczesany w piękny ząbek i o ile się nie mylę, przyplątały się też gile. Dla zgłodniałej tej gromady zbrakło chleba. Nie ma rady. W samej tylko pierwszej klasie więcej zebrać już nie da się. Lecz od jutra szkoła cała będzie ptaszkom jeść dawała. Tam, na płocie koło lasku, przybijemy deskę płasko. Damy też w miseczce wody naszym gościom dla wygody, ot dla ptaków najzwyczajniej założymy jadłodajnię.
Elemelek wraz z rodziną pewnie z głodu już nie zginął. Utył nawet w tym tygodniu, bo objada się dzień po dniu. Także kuzyn wierci pięcik, z raźną miną dziobem kręci, zaś wujaszek z troszy piórek przyprowadził siedem córek, które wdzięcznie chyląc główki korzystają ze stołówki. Skoczył promyk spoza chmurki, powyz- powyzłacał im pazurki. Rozpadł się na krążki złote i przycupnął gdzieś za płotem. Gwar i świergot wokół rośnie. <laughs> Może idzie już ku wiośnie. Mrugaj, mrugaj, gwiazdko ma, piękna jest uroda twa. Świeć wysoko, gwiazdko świeć, jak diamencik w niebo leć. Mrugaj, mrugaj, gwiazdko ma, piękna jest uroda twa. Mrugaj, mrugaj, gwiazdko ma, piękna jest uroda twa. Świeć wysoko, gwiazdko świeć, jak diamencik w niebo leć. Mrugaj, mrugaj, gwiazdko ma, piękna jest uroda twa. Dobranoc.